Moi drodzy, tą drogą chcemy złożyć Wam najlepsze życzenia świąteczne. Kiedy nagrywaliśmy materiał z życzeniami wielkanocnymi wiosną, wydawało się, że to tylko ten jeden, jedyny raz będziemy sobie składać życzenia w taki sposób. Okazuje się, że jest inaczej, że także to Boże Narodzenie będziemy spędzać trochę inaczej. Życzymy Wam mimo wszystko, byście otworzyli się na przychodzącego Chrystusa, który jest naszym Zbawicielem, który przychodzi, aby napełniać nasze serca pokojem, miłością, radością, który jest tym, co przychodzi, aby zabrać nam wszystkie nasze lęki, obawy, dać nam pewność, że w tej całej sytuacji, w której się znaleźliśmy, nie jesteśmy sami, że On kroczy z nami, że stał się człowiekiem i doświadczył każdej ludzkiej biedy. I w tej sytuacji, w tym doświadczeniu, w którym się znajdujemy, także nam towarzyszy, rozumiejąc nas i dając nam siły do tego, byśmy to przetrwali i przezwyciężyli. Niech Nowonarodzony Wam wszystkim błogosławi. Niech także ten nowy rok będzie rokiem lepszym niż ten kończący się. Niech także w tym nowym roku rozlewa się w Waszych sercach Jego łaska.
Nawiązując do ostatniego kazania księdza Antoniego z Rorat, chciałbym krótko powiedzieć, że żeby wszystkim Pan Jezus, który stał się człowiekiem, pomagał stawać się nam prawdziwie ludźmi, a tak od siebie jeszcze i nawiązując do księdza proboszcza, to chciałbym życzyć, chcę życzyć wszystkim wolności od lęku, niezależnie od tego, skąd on będzie miał się brać w naszym życiu. Szczęść Boże.
Na święta śpiewamy, Bóg się rodzi, moc truchleje, Pan niebiosów obnażony. Drodzy bracia i siostry, chcę wam złożyć najlepsze życzenia i obnażmy swoje złe wszystkie strony. Odnówmy nasze życie, bo Bóg idzie. Emmanuel, który jest z nami i chce nam błogosławić. On jest. Naprawdę, uwierzmy w to. Jest z nami i niech wam błogosławi. Wszystkiego dobrego na te święta. Szczęść Boże.
Szczęść Boże.